Witam. Tematem dzisiejszej lekcji będzie gęstość. Zapoznacie się ze wzorem na gęstość, jej jednostką w układzie SI. Dowiecie się, jak można wyznaczyć gęstość ciała za pomocą cylindra miarowego. Będziecie potrafili rozwiązywać zadania z gęstością. Gęstość ciała jest związana z odległościami między cząsteczkami. Im cząsteczki będą bliżej siebie, tym gęstość takiego ciała będzie większa. Dla porównania weźmy dwie takie same bryły z drewna i żelaza i umieśćmy je na wadze szalowej. Ponieważ objętości tych ciał są takie same, a ich masa jest różna, muszą mieć inną gęstość. Zatem wiemy już, że gęstość zależy od masy i objętości oraz że różne substancje mają różną gęstość. Gęstość oznaczamy literą grecką ρ. Opisuje się ją następującym wzorem. Ρ równe jest ilorazowi masy i objętości. Jednostką w układzie SI jest 1 kg nad metr sześcienny. Gęstości ciał o regularnych kształtach wyznaczamy, korzystając ze wzorów na objętości brył i wagi laboratoryjnej. Do tego celu będziemy potrzebować na przykład prostopadłościenny klocek. Na początku mierzymy jego wymiary za pomocą linijki. Zapisujemy je na przykład A równe jest 3 cm, B równe jest 4 cm, C równe jest 2 cm. Do obliczenia objętości potrzebny będzie nam wzór na objętość prostopadłościanu. V równe jest iloczynowi A razy B razy C. Zatem V równe jest 2 cm razy 3 cm razy 4 cm, a to się równa 24 cm sześcienne. Na wadze laboratoryjnej ważymy prostopadłościan i zapisujemy jego masę, na przykład M równe jest 60 gramom. Teraz korzystamy ze wzorów na gęstość. Ρ równe jest ilorazowi masy i objętości. Zatem ρ równe jest 60 gram przez 24 cm sześcienne, a to się równa 2,5 grama na centymetr sześcienny, a to jest z kolei 2,5 tysiąca kilogramów nad metr sześcienny.
Aby sprawdzić, co to za ciało, należy wynik porównać z wartościami umieszczonymi w tabeli gęstości ciał. Do obliczenia gęstości ciał o nieregularnych kształtach wykorzystujemy cylinder miarowy. Wlewamy do niego wodę, zaznaczamy jej poziom i zapisujemy jako VW, czyli objętość samej wody. Na przykład VW równa się 85 cm3. Następnie na sznurku zawieszamy przedmiot, na przykład kawałek plasteliny. Wkładamy go do wody tak, aby cały się zanurzył. Odczytujemy wartość cylindra miarowego i zapisujemy jako VW plus P, czyli objętość wody i plasteliny. Na przykład VW plus P równa się 105 cm3. By obliczyć objętość samej plasteliny, należy od objętości wody z plasteliną odjąć objętość samej wody. Czyli VP równa się VW plus P minus VW. Zatem VP równa się 105 cm3 minus 85 cm3, a to się równa 20 cm3. Teraz wystarczy zważyć przedmiot na wadze laboratoryjnej. Na przykład M równa się 80 g i podstawić do wzoru. Ρ równe jest ilorazowi masy przez objętość. Zatem ρ równa się 80 g na 20 cm3, a to się równa 4 g na centymetr sześcienny, a to się równa 4000 kg nad metr sześcienny. Gęstość ciał ponownie odczytujemy z tabeli gęstości ciał. Do wyznaczenia gęstości cieczy potrzebny będzie cylinder miarowy, waga, szklane naczynie i przykładowa ciecz, np. oliwa. Na początku ważymy puste naczynie i oznaczamy jako MN, czyli masa naczynia, np. 150 g. Później wlewamy oliwę do cylindra miarowego. Odczytujemy wartość objętości i zapisujemy na przykład V równa się 326 cm3. Następnie przelewamy oliwę do naczynia i ważymy całość na wadze. Wynik pomiaru zapisujemy jako Mn plus O, czyli masa naczynia i oliwy, na przykład 450 g.
Aby obliczyć masę samej oliwy, MO, należy odjąć od masy naczynia z olejem masę samego naczynia. MO równa się MN plus O minus MN. Zatem MO równa się 450 gram minus 150 gram, a to jest równe 300 gram. Mając dane MO równe 300 gram, objętość V równą 326 cm3, możemy obliczyć gęstość, korzystając ze wzoru. Ρ równe jest ilorazowi masy i objętości. Zatem ρ równa się 300 gram na 326 cm3, a to jest równe 0,92 grama na centymetr sześcienny, a to się równa 920 kg nad metr sześcienny. Sprawdzamy otrzymany wynik w tabeli gęstości cieczy. Jeśli chodzi o gazy, to w normalnych warunkach mają małą gęstość. Wynika to z faktu, że odległości między cząsteczkami są bardzo duże. Dlatego na daną objętość cząsteczek gazu przypada bardzo mało w porównaniu do cieczy bądź ciał stałych. Zapamiętaj wzór na gęstość i sposoby wyznaczania gęstości dla różnych ciał. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.